Czym różnią się klienci płatni od bezpłatnych, tych pro bono, których mamy na początku, kiedy zaczynamy praktykę coachingową? Witam Cię na blogu PROSPERUJ jako coach, gdzie uczę coachów zaczynać praktyki, rozwijać biznesy i zarabiać pieniądze. Prawie każdy z nas zaczynał od klientów pro bono i uważam, że to jest bardzo okej. Ja też zaczęłam od klientów pro bono i bardzo sobie ten etap praktyki chwalę. Także ten odcinek nie będzie o tym, że klienci płatni to są dużo lepsi klienci i powinniśmy mieć koniecznie tylko płatnych klientów, bo to niekoniecznie jest prawda. Jeśli potrzebujesz zacząć od bezpłatnych klientów, bo po prostu z nimi czujesz się pewniej, chcesz potrenować, chcesz trochę nabyć doświadczenia, jest to absolutnie okej. Ale przychodzi moment taki, że trzeba zacząć po prostu pracować za pieniądze i mieć klientów płatnych. I wtedy okazuje się, że ci klienci bezpłatni trochę byli inni niż ci płatni. W zeszłym tygodniu nagrałam odcinek o tym, czym różnią się prawdziwi klienci od tych klientów, na których trenowaliśmy w czasie naszej szkoły coachingowej, a byli to najczęściej inni coachowie. I tamte różnice już były bardzo mocno widoczne. Jeżeli nie widziałeś, to oczywiście obejrzyj sobie ten odcinek. A dzisiaj o tym drugim stopniu wtajemniczenia. Ciekawą rzeczą jest to, że okazuje się, że klient płatny bywa często dużo łatwiejszy w coachingu niż klient bezpłatny. Z tego względu, że klient, który płaci, wkłada swoje pieniądze w to, wkłada nie tylko swój czas, ale podpisuje się pieniędzmi pod tym coachingiem, czyli podpisuje się pieniędzmi pod tym, że będzie działał w tym coachingu, bo wiadomo, że sam coaching niczego nie zmieni. Klient działający w swoim życiu czy w pracy pod wpływem coachingu, w odpowiedzi na coaching, to jest dopiero zmiana, która transformuje życie czy pracę. Klient, który płaci, wkłada nie tylko pieniądze, wkłada dużo większe pokłady nadziei i działania w pracę. I dlatego okazuje się, że jest to klient często po prostu łatwiejszy, bardziej sprawczy, bardziej samodzielny, bardziej po prostu robiący swoją robotę. Na coaching bezpłatny czasami zapisują się klienci, którzy po prostu chcą być podcoachowani, chcą trochę sobie popracować nad rozwojem, ale nie mają aż takiego wielkiego pragnienia rzeczywistej zmiany. Ponoć Thomas Leonard, który w Stanach jest uważany za ojca coachingu, powiedział kiedyś takie zdanie, że im więcej klient mi płaci, tym mniej mam z nim problemu.
Nie wiem, czy to prawda, czy to jest faktycznie Thomasa Leonarda zdanie, ale jest w tym trochę prawdy. Klient, który płaci za coaching, również jest klientem bardziej wymagającym, nie tylko od siebie, ale również od coacha. Bo kiedy się nie płaci, trenuje się, no to co ten coach zrobi, jak ta sesja pójdzie, jest ok, prawda? Jak klient płaci, to ma to poczucie, że wydaje te kilkaset, powiedzmy, złotych za sesję i zależy mu na tym, żeby ta sesja posunęła go do przodu, żeby coś się zadziało, żeby była jakaś transformacja i tak dalej. Co oczywiście w coachingu nie jest <laughs> gwarantowane, że każda sesja to będą fajerwerki. Czasami sesja to jest lekki krok w tył z różnych względów i dlatego do tego coachingu płatnego coach musi stanąć z większą pewnością siebie, z większym poczuciem całego procesu. Klient płatny, szczególnie taki, który płaci z góry za miesiąc sesji, a to jest dokładnie to, czego ja uczę i co ja robię w swoim biznesie, to jest również klient, który nie przekłada sesji z byle powodu, no bo jest niegotowy, bo mu się dzisiaj nie chce, bo nie ma energii, no bo tam, nie wiem, retrogradacja Merkurego, nie? Taki klient przychodzi na sesję. Więc to też jest łatwiejsze. Te wszystkie różnice sprawiają, że z jednej strony chcemy pracować z klientami płatnymi, no bo oczywiście też chcemy zarabiać, ale z drugiej strony bardzo często boimy się tego przejścia i widzę wielu coachów na rynku, którzy przez długi czas przyjmują klientów pro bono. Ja uważam, że klienci pro bono są ok, ale to powinno być kilku klientów, najlepiej policzalnych na palcach jednej ręki. A my boimy się tego przejścia. Dlaczego się boimy? Bo ciężko nam jest mówić o pieniądzach. To jest taka, ja bym powiedziała, przykrywka troszeczkę chyba z góry, ale to, co jest głębiej, to okazuje się często, że boimy się tej odpowiedzialności, boimy się tej oceny pieniędzmi, tego, że a co jak proces nie pójdzie, a jak coś tam się nie zadzieje i tak dalej. Ale to ryzyko należy podjąć, należy w tym stanąć, pamiętając o tym, że odpowiedzialność za proces coachingowy, czy to płatny, czy bezpłatny, leży po stronie klienta i coacha, ale odpowiedzialność za działania leży po stronie klienta. Zapraszam Cię do takiego przemyślenia sobie tego, jeżeli przyjmujesz nadal klientów pro bono, to czy rzeczywiście jest to, i być może jest, dobry scenariusz na ten moment, czy być może trzeba już stanąć do tego procesu za pieniądze i zacząć pracować w swoim biznesie.